W sierpniu dwa tysiące piątego roku w brazylijskim mieście Fortaleza wydarzyło się coś, co do dziś nazywane jest napadem stulecia. Grupa złodziei przeprowadziła jeden z najbardziej spektakularnych i nietypowych skoków na bank w historii świata. Wszystko zaczęło się kilka miesięcy wcześniej. Mężczyźni wynajęli budynek nieopodal Banco Central i otworzyli tam fikcyjną firmę ogrodniczą. Z zewnątrz wyglądało to zupełnie niewinnie. Ludzie widzieli, jak codziennie wchodzą i wychodzą, przewożą materiały, a czasami nawet ciężarówki z ziemią. Nikt nie podejrzewał, że pod przykrywką prowadzą najbardziej śmiały plan swojego życia. Przez trzy miesiące w tajemnicy kopali tunel. Miał on siedemdziesiąt osiem metrów długości, był zabezpieczony drewnianymi belkami, miał wentylację i oświetlenie. Prowadził prosto pod skarbiec banku. Szóstego sierpnia dwa tysiące piątego roku nadszedł dzień, na który wszyscy czekali. Złodzieje weszli do tunelu, przedostali się do wnętrza skarbca i rozpoczęli akcję. Wynieśli stamtąd prawdziwe góry pieniędzy. Łącznie sto sześćdziesiąt milionów reali, czyli około siedemdziesiąt milionów dolarów. Wszystko w gotówce, w banknotach, których nie dało się oznaczyć ani łatwo śledzić. Co najważniejsze, dokonali tego bez jednego wystrzału. Żaden strażnik nie zorientował się w porę, nikt nie został ranny. Dopiero w poniedziałek rano pracownicy banku odkryli, że skarbiec jest pusty, a tunel zdradza całą tajemnicę. Śledztwo było ogromne. Policja odzyskała część pieniędzy, ale większość zniknęła na zawsze. Wielu członków gangu schwytano, niektórzy zginęli w podejrzanych okolicznościach, lecz do dziś nie wiadomo, co stało się z resztą łupu. Napad na bank w Fortaleza przeszedł do legendy. Był genialny w swojej prostocie i udowodnił, że cierpliwość, planowanie i odwaga mogą wystarczyć, by dokonać rzeczy, które wydają się niemożliwe. Do dziś wielu Brazylijczyków wierzy, że część tej fortuny nadal gdzieś czeka, ukryta i nietknięta. A historia skoku stulecia pokazuje, że czasem najcichsze napady stają się najgłośniejszymi w dziejach.